Światowy Dzień Śniegu zdarzył się w Zakopanem po raz czwarty. I znów było radośnie, wesoło i pogodnie i mimo że padał deszcz, mimo że była mgła, mimo że było nam zimno, atmosfera była gorąca, dzieci bawiły się świetnie, a my razem z nimi. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy ten dzień zorganizowali, wszystkim tym, którzy dziś byli z nami, rodzicom, że przyprowadzili swoje dzieci i pozwolili im ten Światowy Dzień Śniegu świętować.
World Snow Days 2015 w Zakopanem właśnie dobiegł końca. Był to wspaniały event, który przyciągnął tutaj na stoki pod Nosalem setki dzieci wraz z rodzinami, który przede wszystkim miał na celu, żeby pokazać dzieciom, co to jest narciarstwo, w jaki sposób mogą aktywnie spędzać czas na śniegu. Ja w imieniu Międzynarodowej Federacji Narciarskiej chciałem podziękować wszystkim organizatorom, burmistrzowi miasta Zakopane, wszystkim wolontariuszom oraz wszystkim rodzicom, którzy w dzisiejszym dniu wzięli te wszystkie dzieci tutaj pod Nosal i pozwolili im bawić się śniegiem.
Kochani, a ja po prostu chciałam powiedzieć dziękuję, dziękuję, dziękuję. Razy trzy, bo mamy trzy hasła. Razem odkrywaliśmy, razem się bawiliśmy i razem doświadczaliśmy. Ale właściwie powinnam powiedzieć jeszcze jedno dziękuję za nasze nowe hasło Pomagaj, dlatego że w tym roku była z nami mobilna stacja krwiodawstwa i dziękuję wszystkim honorowym dawcom, którzy oddali honorowo krew dla dzieci, które dzisiaj z nami się bawić nie mogły. Dzięki i do zobaczenia za rok.
On behalf of the International Ski Family, I'm very pleased to be here in this celebration and that we see so many young people who would like to join us. That's why I'm very happy to be here and see you around and wish you for this day a successful and beautiful experience, and that we see us in the future anywhere on an international competition. Good luck. See you.